Run.
Witajcie w kolejnym odcinku TEPY TALK. Może się Wam wydawać w tym odcinku, że jestem taki trochę bardziej powolny, może on wyjdzie dłuższy, dlatego że nagrywam <clears throat> go bardzo z rana i jeszcze nie do końca się obudziłem, pomimo kawki. Obejrzymy sobie dzisiaj Adidas Ace 17.1 Primeknit, czyli tak jakby drugą półkę jakościową od Adidasa. Buty pożyczone oczywiście z footballsport.pl. Nieraz już je widzieliście na fanpage'u sklepu. No i kurczę, ostatnio, tak jak ja mówiłem, bardzo często i Adidas, i Nike od początku roku wypuszczają kolorystyki, które tym, którzy lubią jaskrawe barwy, naprawdę mogą wpaść w oko. No i te Ace 17.1 Primeknit są naprawdę sztandarowym tego dowodem, jednym z lepszych. No i ogólnie poza tym, że kolorystyka się podoba, to są one świetnie naprawdę skomponowane. Jeszcze mają nawiązania do innych modeli w tej kolekcji. Tutaj o tym sobie wszystkim powiemy w tym odcinku. Oczywiście Adidas Ace 17.1 Primeknit gościły na Tepy, w TEPY TALK, na tepy.pl to oczywiście. Więc polecam sobie obejrzenie poprzednich odcinków. Czasem zdarza się, że są jakieś drobne różnice pomiędzy kolorystykami, to głównie w tym wypadku akurat chodzi o miękkość cholewki, czy jakieś no już drobniejsze takie niuanse. Jeśli ktoś szuka tych różnic, to jak najbardziej polecam obejrzeć inne odcinki i polecam obejrzeć ten, jeśli poprzednie obejrzeliście. Dobrze, w pudełku mamy tutaj miksy, więc troszkę będzie więcej niż w pudełku zazwyczaj mamy. W pudełku mamy oczywiście taki worek na buty. On jest większy niż te worki od Nike, bo każdy sobie to oczywiście porównuje i wykonany jest z takiej siatki, dzięki której but oddycha nam. Aha, no i tak w samym pudełku mamy oczywiście jeszcze te kołki. Sobie je otworzymy. Wiadomo, że ja w jednym z poprzednich odcinków pamiętam, aha, no pokazywałem Wam nie tak dawno temu przecież X16.1 z Turbocharge Packu, więc dobrze wiecie, o co chodzi. Do miksów dołączony jest taki oto woreczek. Tutaj go się ładnie rozchyla. No, fajny niuans i bardzo ładnie jest to zrobione. I w tym woreczku mamy kołki tak zwane TPU, czyli z tworzywa. Jeśli ktoś chciałby jednak sobie pograć na trawie suchej, niezroszonej, gdzie wkręty byłyby zbyt długie, by po prostu nie wbijały się w boisko, by nogi od tego bolały, my bylibyśmy mniej stabilni, to taki komplet kołków tutaj ma. I jest to dosyć cenna sprawa w Polsce, bo o ile Adidas robi coś takiego jak ogólnie te kołki osobno w paczuszce, to w Polsce jest to niedostępne. Więc ciekawa sprawa. Dobrze, to by było na tyle, jeśli chodzi o karton. Mamy tutaj buty, ja trochę Wam opowiem o samej kolekcji. Kolekcja pojawiła się w kwietniu 2017 roku. To taka informacja dla tych, którzy oglądają ten filmik znacznie później. My też w kwietniu to nagrywamy.
W kolekcji teoretycznie można by powiedzieć, że wydaje się, że dominuje zieleń, ale to jest tylko takie troszeczkę złudzenie, dlatego że no, patrzymy tutaj głównie na dwa najpopularniejsze linie butów, czyli X i Ace. Przypomnijmy sobie, że mamy jeszcze Messi oraz Copa 17. Copa 17 wraz z tą generacją, z drugą generacją tak naprawdę Ace'ów, to są najnowsze modele. I teraz tak, X Ace mamy właśnie takie zielone, bardzo, bardzo ładne. Jeszcze wrócę do tego. Natomiast Messi były złote i Copa czarno-złote. I to jest tutaj bardzo ładnie zaznaczone poprzez te paski, które mamy w bocznej części cholewki. One są czarne, otoczone taką złotą obwódką i o ile wydawałoby się, że jest to bardzo mocne takie oderwanie się od głównej kolorystyki, to naprawdę jest to taki akcent, który świetnie tutaj ten but uzupełnia. Może byłby to jakiś inny kolor, zrobiliby na zielono, nie byłoby to tak ładne jak akurat tutaj. Bardzo ten złoty jest taki bym powiedział, mosiądz troszeczkę, tak? Takie stare złoto. Bardzo ładnie to wygląda i jestem zaskoczony swoją znajomością takiej nomenklatury, jeśli chodzi o kolory. Rozbiorę oczywiście te buty troszeczkę, żeby Wam to pokazać. I ja z ciekawości, bo zobaczyłem podobne porównanie, podobne nawiązanie do tych złotych i czarnych barw występujących Turbocharge w X-ach. No i tutaj też je znalazłem w takiej samej formie poza paskami bocznymi. Oczywiście we wkładce. Trochę dziwnie, bo zaczniemy sobie analizę budowy od wkładek. Tak to wygląda. Wkładka jak wkładka, no ma w sobie dziurki, które tu trochę odprowadzają pot gdzieś tam pod tą wkładkę, też nierówności, które nie pozwalają się jej przesunąć. Rzeczy, które z innych modeli bardzo dobrze znamy, nic zaskakującego. Fajne jest to oczywiście to nawiązanie takie do innych kolorystyk. No jeśli ktoś ma na tyle zapału, a każdy taki, myślę, że tepomaniak, który no gdzieś zarobi sobie te pieniądze, żeby sobie poszaleć troszkę z butami, ma gdzieś w życiu taką misję, że ach, kupię sobie całą kolekcję, całą będę miał. To jest dopiero lans, nie? To będzie się cieszył właśnie z takich rzeczy, takich nawiązań pomiędzy poszczególnymi liniami. Dobrze, wkładeczkę schowam. Może zacznę sobie tutaj mówić o tym bucie od podeszwy, bo podeszwa, no zazwyczaj wiadomo, tak samo dokładnie jak wy najczęściej wybieracie lanki, jest to najpopularniejsza podeszwa. Tak samo ja najczęściej w TEPY TALK te lanki mam. I tutaj ciekawostką jest to, że mamy miksy i w międzyczasie też ja się mogę czymś zająć, bo jak wiecie albo i nie wiecie, zawsze na miksach mamy tutaj taką naklejkę, która informuje o tym, że kołki nie są do końca dokręcone i należy je dokręcić. Ja sobie troszeczkę je tutaj podokręcam, coś zostawię dla kogoś, kto je ewentualnie na Football Sporcie kupi. A przypomnijmy, że w opisie tego filmiku znajdziecie link do produktu i kod rabatowy, dzięki któremu kupicie je taniej.
To żeby miał jeszcze co dokręcić. Wygląda to tak, ten kluczyk zawsze jest zrobiony dokładnie pod te kołki. No, można próbować jakimiś kombinerkami, ale to kiepsko wyjdzie, bo kołki są takie stożkowe, mają jedynie takie trójkątne trzy wgłębienia i tutaj ten klucz się idealnie w to dopasowuje. Co jakiś czas, co kilka generacji czy co kilka modeli zmienia się ten system i te kluczyki też się zmieniają. No przypomnijmy chociażby, że w Predatorach były poduszne, kiedyś w ogóle na śrubokręcik były na śrubki przykręcane. Takie stare czasy. Dobrze. Jest to drugi poziom w linii Ace. Poziomem wyższym jest Pure Control, czyli but bez sznurowadeł. Jest to oczywiście tutaj te Primeknity, to jest też półka profesjonalna, w której grają piłkarze. Zadziwiająco popularna. Mamy nawet paru piłkarzy takich naprawdę profesjonalnych, z którymi wywiady zobaczycie gdzieś tam w telewizji, którzy sobie te Primeknity kupują i to nawet w dosyć hurtowych ilościach na Football Sporcie, z tego co słyszałem. Nie mogę tutaj zdradzać nazwisk, bo nie wiem, czy mi wolno. But, jeśli chodzi o charakterystykę jego, no to po pierwsze kojarzy się oczywiście tak z linią Predator, tak, że jest taki grubszy, sztywniejszy, sztywniejszy nie, solidniejszy. Akurat Wam powiem, że w przypadku tych Primeknit nie jest to takie do końca słuszne, no bo cholewka jest w dużej mierze no, nastawiona troszeczkę na minimalizm. Mamy tutaj oczywiście zaznaczone, że tu jest trochę inna strefa, tu jest trochę inna strefa, ale to wszystko dzieje się w obrębie jednego materiału, który zmienia swoją strukturę. Być może jest on tak naprawdę zrobiony z kawałków, ale jest to jakoś w procesie produkcji zgrzane w ten sposób, że tak naprawdę nam się to nie odznacza. Tutaj widzimy, że jest łączenie pomiędzy jednym a drugim, zaznaczone jakimś paseczkiem, no ale ten pasek to jest maksimum, co tutaj mamy. To równie dobrze no, w butach, które by były gładkie i gdzieś tam przeszyte, też byśmy nie powiedzieli, że one są jakimś takim typowym power bootem, tak? Ja tutaj się odnoszę na przykład do takich modeli jak wiadomo, Predatory, w Pumie Evo Powery, czy wcześniej Power Cuty. W Nike, no od jakiegoś czasu nie ma, bo CTR-y zastąpiła Magista i to jest nie do końca to. Można by powiedzieć, że Tiempo, ale Tiempo to są w dużej mierze bardziej te klasyki i te skórzane niż taki Powerboot. Oczywiście poprzednia generacja miała te niskie buty, niskie AC i one znacznie bardziej pasowały do tego, natomiast ten Prime nie do końca już takim butem jest. But znany z tego, że jest dosyć szeroki i przede wszystkim bardzo wysoki w przegubie. Jeśli macie problem z wysokim przegubem, nie możecie zmieścić stopy do wielu butów, to będzie dla Was wybawienie i najlepsza propozycja. Oczywiście brak tutaj standardowego języka. Mamy tutaj ten rozciągliwy materiał, który biegnie sobie tutaj w koło górnej partii stopy, tworząc taki troszeczkę kołnierz. Jest to oczywiście niższe niż w przypadku Nike. Tutaj rozciągliwe i biegnie sobie tutaj do przodu, aż oczywiście też rozsznuruję. Biegnie sobie do przodu.
żeby można było stopę włożyć, po czym tutaj już jest pokryte warstwą jakiegoś materiału, który tutaj troszeczkę widać, że pogrubia ten but, bo widzimy, gdzie jest jego skraj i tutaj możemy sobie zahaczyć paznokciem. Natomiast zaznaczam to tylko jako jakieś porównanie do pewnego innego modelu, natomiast nie jako wytknięcie wady, no bo ta sztywność tego materiału tutaj jest akurat pożądana, bo utrzymuje stopę we właściwej pozycji, usztywnia ten but po prostu i dodatkowo jeszcze grają tu rolę te trzy paski, które wykonane są dodatkowo jest jakieś takie gumowate trochę są, bym powiedział. I one też usztywniają sobie naszą boczną część stopy. Wewnętrzne podbicie mamy dosyć gładkie, tutaj niezakłóconą powierzchnię podania. Tutaj bym powiedział, że ten pasek troszeczkę usztywnia i akurat wiadomo, że troszkę bardziej tutaj piłka się odbija, ale tutaj może też to gra jest korzystne. Na pewno nie przeszkadza w zginaniu się buta, bo jest poprowadzony ten pasek wyżej. Oczywiście należy tutaj przypomnieć, ja czasem się boję, że o takich oczywistych rzeczach i o tych, które należy powiedzieć, zapomnę mówić, bo już tyle razy o tym mówiłem. Ale mamy tutaj naprawdę bardzo fajnie poprowadzony system sznurowania. Mamy po pierwsze płaskie sznurówki, po drugie cienkie sznurówki i sznurówki poprowadzone w ten sposób, że nie robią tutaj nam się jakieś takie dziury, jakieś zakłócenie. Jest to po prostu zoptymalizowane pod to, żeby jak najmniej zakłócić przestrzeń cholewki przy strzale z prostego podbicia. I ostatnio ktoś mi się pytał, chyba mówił, że jest bramkarzem, że potrzebuje takiej dobrej powierzchni strzału. Tam wymieniał mi, co sobie ceni w butach. I właśnie padło to, że chce mieć dobrą powierzchnię strzału i koniecznie chciał buty Adidasa. Ja mu powiedziałem, tak, to będzie najlepsze, chociaż ja wtedy go skierowałem na tą niską wersję, na 17.1 skórzany akurat, ale system sznurowania tam jest dokładnie taki sam i to właśnie był czynnik, jakaś cecha, którą tutaj jak najbardziej dla niego znalazłem i mogłem mu doradzić. System sznurowania <clears throat> sobie powiedzieliśmy. No i ten przód cholewki. Przód cholewki wykonany jest z materiału, który się nazywa Primeknit i stąd właśnie się bierze nazwa tego buta. Przypomnijmy, że są niższe wersje i one są 17.2, 17.3 i one tam się już nazywają Prime Mesh, bo ten but, ten materiał, który jest tutaj z przodu, on się nazywa Prime Mesh. No to jest coś, co po prostu trzeba się nauczyć, jeśli chce się być dobrze rozeznanym. Wiem, że to nie jest takie znowu super łatwe i oczywiste. I teraz tak, ten materiał mamy podzielony na dwie strefy. Tutaj ta jedna jest oczywiście, widzimy tu jakąś taką mikrofakturkę, nie jest ona super gładka, ale to ma zapobiegać ślizganiu się piłki w mokrych warunkach pogodowych. Natomiast ogólnie co do zasady jest dosyć gładka. Tutaj natomiast mamy takie podłużne wypukłości, które sobie idą, takie garbiki. Akurat jest to dosyć mało widoczne, bo Prime Mesh czy Primeknit?
Ja już się tak... Primeknit. Primeknit ma oczywiście taką strukturę przypominaną jakąś tkany materiału, chociaż tutaj oczywiście nie jest nic rozciągliwe, to jest takie syntetyczne, nie przepuszcza wody i tym podobne. Widzimy takie jakieś tkania pomiędzy ciemnym a jasnym zielonym, ale tak naprawdę to tutaj idą takie paski, może przy którejś kamerze to dobrze zobaczycie. Dobrze, i tak wygląda ten but. Jedyne, oczywiście ja mam na przykład wąską stopę i mam, no nie mam problemu z podbiciem, więc obawiam się, że mi by tu stopa w środku latała. Troszeczkę może też dla większych, takich grubszych palców, bo tutaj nad palcami bardzo szybko też cholewka robi się wysoka, tak, żeby dojść do tego prostego podbicia, inaczej by musiałaby być tak jakoś tutaj schodzić, inaczej być wyprofilowany ten but by musiał być. Więc no, jeśli wiecie, podejrzewam, że są tacy ludzie, którzy borykają się z tymi problemami dotyczącymi szerokości i przegubu i tak dalej, więc oni już wiedzą, że będą te buty kupowali. No a jeśli tak nie wiesz, czy do końca to jest but dla Ciebie, to polecam sobie zamówić, przymierzyć, ewentualnie oddać, iść do sklepu gdzieś przymierzyć i tak dalej. Tutaj paseczek oczywiście, żeby pociągnąć, chociaż jest on też tak trochę dla sztuki, mi się wydaje, zrobiony. Usztywnione pięty zewnętrzne, tutaj oczywiście widzimy z podeszwy wychodzące, trochę przypominające designem, to jest Ace 16. Cholew, podeszwa poprowadzona pod spodem graficznie też w takim gradiencie między jasnym a ciemnym zielonym. Tu jest nawet taki turkusowy, jakiś morski, coś takiego. Tu już nie będę wchodził w kompetencje, spytajcie tam jakiegoś Jacykowa. No i kołki owalne tutaj połączone z owalnymi oczywiście wkrętami. Usztywnienie tutaj trochę podeszwy. Nie wydaje się, żeby ona była znowu aż taka super szeroka, bo tutaj sobie tak ładnym kształtem schodzi, zwęża się, ale dosyć szeroka jednak jest. Dobrze, przy jednym bucie wkręciłem sobie kołki. Oczywiście kluczyk jest dołączony na takim łańcuszku. Ja to zaraz wszystko z powrotem ładnie poprawię, żeby ktoś z Was, kto kupi, miał ładny komplet i mógł się nim cieszyć. Buty dostępne w footballsport.pl. Dziękujemy sklepowi za pożyczenie butów. O, to będzie ciężkie tutaj teraz pasowanie z powrotem. Za pożyczenie butów, żebyśmy mogli zrobić odcinek. Za to w opisie filmu znajdziecie link do tych butów i kod rabatowy. Bardzo dobry rabat, który ważny jest przez 48 godzin. Jak ja teraz mam to zrobić? A, bo może wpierw łańcuszek, potem sznurówkę. Przez 48 godzin od publikacji tego filmu na YouTubie. Jeśli nie zdążyliście, to odezwijcie się na fejsie, coś pomyślimy. O, widzicie? Wszystko sposobem. Wszystko sposobem. No i na koniec jeszcze porozpływam się na tą kolorystyką. Mi się naprawdę super podoba, rewelacyjnie to wygląda. Każdy kolor jest świetnie dobrany. Każdy kolor w idealnym miejscu przychodzi. No naprawdę niesamowite. Spróbuję sobie sam załatwić swój rozmiar.
Zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście u mnie to jest ryzyko, że ten but będzie za szeroki, tak jak to wygląda, ale no czego się nie robi, żeby Wam powiedzieć o wrażeniach. Ok, oglądaliśmy sobie Ace 17, dosyć długi odcinek wyszedł z tego, co widzę. A mówiłem, że wolniej chyba gadam, bo z rana. Ace 17.1 Primeknit z kolekcji Turbocharge w miksie. Dzięki bardzo, pozdrawiam, hej.